Jak tam Wasz weekendowy, majówkowy chill? Jak Twój weekendowy, majówkowy chill? U mnie dzisiaj wyjątkowo pracowicie. Tak, postanowiłam wykorzystać piękną pogodę, która jest za oknem, wykorzystać ogród na balkonie i usiąść do tego, żeby zrobić kilka materiałów takich dla uczestników wyzwania Przebudzenie Mocy. Kilka materiałów. Co to znaczy? To znaczy przygotowałam kompendia wiedzy dla uczestników pierwszej, drugiej edycji wyzwania Przebudzenie Mocy. Lada moment będzie trzecia edycja, także możesz zarezerwować już swoje miejsce. I co w tych materiałach można znaleźć? Można znaleźć m.in. to, o czym będzie i o czym było na wyzwaniach, czyli o budzeniu mocy ciała, o budzeniu mocy umysłu, całe mnóstwo, mnóstwo przydatnych wskazówek i oczywiście o budzeniu mocy emocji. Wyszło tego całkiem sporo, bo około 30 stron materiałów. Uczestnicy wyzwania dostają je w transzach, to znaczy codziennie będzie przychodził jeden mail z podsumowaniem tego, co działo się na wyzwaniu, tak żeby sobie utrwalić jeszcze te treści, żeby odświeżyć sobie pewne rzeczy, żeby móc sprawdzić, czy się tam odpowiednie wskazówki w odpowiedni sposób wdrożyło. Także to, tak jak powiedziałam, już materiały trafiają do tych, którzy byli, a jeżeli Ciebie nie było na wyzwaniu Przebudzenie Mocy i chcesz dołączyć, chcesz też dowiedzieć się, w jaki sposób zarządzać swoją energią, jakie naukowo potwierdzone metody wykorzystać do tego, aby mieć większą PRODUKTYWNOŚĆ, aby mieć większą koncentrację, aby szybciej przede wszystkim realizować wyznaczone przez siebie zadania. Z czego to się bierze? No bo jak będziesz mieć lepszą koncentrację <laughs> i większą PRODUKTYWNOŚĆ, to będziesz szybciej realizować. I oczywiście to jest temat, który poruszamy na przebudzeniu mocy ciała, ale również pracujemy z niewspierającymi przekonaniami, z przekonaniami, które powstają u nas w dzieciństwie i trzeba zrobić z tym porządek. Więc dowiesz się również, w jaki sposób sobie z przekonaniami niewspierającymi poradzić. Jeżeli masz w swoim życiu coś, co nie działa, to prawdopodobnie tam są niewspierające przekonania. I w trzecim dniu wyzwania będzie o emocjach, o tym, w jaki sposób pracować z emocjami, co z nimi robić, czym w ogóle są, o czym Cię informują i jak możesz emocje uwalniać. Dam Ci prostą technikę do zastosowania dosłownie w każdej sytuacji, która będzie miała miejsce. Dwa takie elementy świadomego korzystania z emocji, który jest częścią Holistic Life Strategy, czyli systemu strategii życia holistycznie, programu transformacyjnego, do którego również serdecznie Ciebie zapraszam. Tyle ode mnie przy majówce. Idę coś zjeść.